Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Paweł Bystrek, spółka Analizy Online. Moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Radosław Gałecki, TFI Allianz Polska. Dzień dobry, panie Radosławie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Będziemy mieli dzisiaj wyjątkową możliwość porozmawiania z zarządzającym portfelem i skupienia się na produkcie Allianz Dłużnych Papierów Korporacyjnych. Panie Radosławie, może na początek pytanie, w czym Pana zdaniem tkwią główne różnice pomiędzy produktem, którym zarządza Pan na co dzień, a standardowymi, przeciętnymi produktami w grupie porównawczej?
Jeśli chodzi o grupę porównawczą, to szczerze mówiąc tak naprawdę trudno mówić o takim przeciętnym rozwiązaniu, bo to podejście wśród zarządzających do obligacji korporacyjnych tutaj jest bardzo różne i mamy fundusze, które inwestują i skupiają się tylko na rynku polskim, inwestują tylko w polskim złotym. Mamy też fundusze, które dużą część aktywów inwestują poza Polską, czy to bezpośrednio, czy też pośrednio poprzez na przykład ETF-y, czy jednostki uczestnictwa innych funduszy. Natomiast jeśli chodzi o fundusz dłużnych papierów korporacyjnych, to ja bym tu widział kilka takich elementów, na które warto w jego przypadku zwrócić uwagę. Po pierwsze, no, my staramy się pozycjonować ten fundusz dosyć bezpiecznie, to znaczy nabywamy do portfela emisje i emitentów raczej większych, a tak naprawdę jeśli chodzi o polski rynek, to największych. No ta część stanowi jakby taki trzon portfela. Tak naprawdę tego typu obligacje, no często, czy emitenci często mają rating zewnętrzny też. Rating ten w przypadku naszego portfela no też bardzo często jest na poziomie inwestycyjnym, a więc to oznacza, że no inwestujemy w te spektrum takie, można powiedzieć, bezpieczniejszych obligacji. Natomiast jakby też nie unikamy mniejszych spółek, czy też średnich. Tutaj oczywiście one też się pojawiają w portfelu, mają mniejsze udziały. Tutaj podchodzimy bardzo selektywnie do tych mniejszych emitentów. Z kolei przychodząc z tym ryzykiem jeszcze powiedzmy wyżej w drabince, czyli do takich emitentów najmniejszych, małe emisje czy emitenci prywatni, no to tego tak naprawdę w portfelu nie mamy już od dłuższego czasu i takich emisji na chwilę obecną unikamy. To jest taka jedna ważna rzecz, no, bezpieczne pozycjonowanie. Drugi element, na który warto zwrócić uwagę, to jest to, że część aktywów inwestujemy poza Polską.
Obecnie jest to około 35% portfela, mamy zainwestowane w aktywach zagranicznych. No i tutaj wychodząc poza Polskę skupiamy się tak naprawdę głównie na regionie Europy Centralnej, czyli tutaj krajach takich jak Węgry, Rumunia, Słowenia, Litwa. No, emitenci z tych krajów pojawiają się u nas w portfelu. Oczywiście w przypadku tych emisji innych niż polski złoty to zawsze ryzyko walutowe jest zabezpieczane. I kolejny element, na który też warto zwrócić uwagę, to jest to, że w tej chwili znaczna część portfela, około 60%, jest denominowana w euro. Oczywiście część z tych emisji to są emisje polskich emitentów kierowane na rynki globalne czy międzynarodowe. No my w takich emisjach też bierzemy udział. Natomiast no pozostała część to też są te właśnie emisje tutaj spółek spoza Polski. Także no ja bym zwrócił uwagę właśnie na takie trzy elementy: to bezpieczne pozycjonowanie, część inwestycji poza Polską i na chwilę obecną relatywnie duży udział emisji denominowanych w euro.
Panie Radosławie, czy na sekundkę moglibyśmy się odrobinkę cofnąć w czasie? Chcielibyśmy się dowiedzieć, z czego wynikała decyzja o wyeliminowaniu z portfela tytułów uczestnictwa zagranicznych funduszy inwestycyjnych i zastąpienie ich inwestycjami bezpośrednimi. Czy możliwy jest powrót do takiej wcześniejszej formuły zarządzania produktem?
Tak, jakby jeśli chodzi o takie inwestowanie pośrednie, to tak naprawdę to towarzyszy nam od początku tego portfela i są okresy, kiedy ten udział czy to ETF-ów, czy uczestnictwa zagranicznych funduszy podchodził nawet do 20%. Rzeczywiście na chwilę obecną nie mamy tego typu instrumentów w portfelu. Jakby to wynika z kilku czynników. Jakby samo inwestowanie też poprzez tego typu instrumenty, no my w takim wypadku staramy się osiągnąć ekspozycję na globalne rynki w takim wypadku, czyli już wychodząc poza Polskę i poza ten region Europy Centralnej, wtedy inwestując na przykład przez ETF-a, uzyskujemy taki zdywersyfikowany portfel obligacji korporacyjnych o zasięgu już globalnym. No i właśnie w ubiegłym roku, tak naprawdę tylko na początku roku mieliśmy trochę takich inwestycji typu high yield w portfelu oraz tam pojawiały się też inwestycje typu investment grade europejskie. No ale to, że pozbyliśmy się tej inwestycji, wynika no, z kilku czynników. Po pierwsze, tak naprawdę wyjście z tej inwestycji nastąpiło tuż po wybuchu wojny w Ukrainie.
I to był taki główny powód, bo oczekiwaliśmy spadków na tych rynkach. Dodatkowo oczywiście takie jednostki uczestnictwa czy ETF-y zapewniają doskonałą płynność, bo bardzo szybko można pozyskać gotówkę z tego typu inwestycji, więc no też spodziewaliśmy się, że może przyjść fala umorzeń do funduszy i chcieliśmy to też zabezpieczyć, więc można powiedzieć, że to były takie dwa powody, dla których sprzedaliśmy te inwestycje. I oczywiście tak patrząc do przodu, tak jak mówiłem, no, my zdecydowanie patrzymy też na rynki globalne i kiedy uznamy, że to będzie atrakcyjne w stosunku do tego, co mamy teraz w portfelu, to będziemy albo chcieli dodać, albo być może coś zamienić z obecnych pozycji z portfela i faktycznie wyjść szerzej na te rynki międzynarodowe. Natomiast no, w chwili obecnej wydaje nam się, że ten rynek i polski, ale też tutaj tak patrząc trochę szerzej właśnie tej Europy Środkowej oferuje bardzo ciekawe rentowności i dlatego no, bardziej skupiamy się w tej chwili na tych inwestycjach.
A czy mógłby przybliżyć Pan nam, co stoi za tak wyraźną poprawą wyników funduszu w roku bieżącym? Tak według tych najnowszych statystyk fundusz zajmuje drugie miejsce w tabeli wynikowej. Bardzo ciekawi jesteśmy, co stoi za tym sukcesem.
Rzeczywiście ten rok jest bardzo dobry dla funduszu. Stopa zwrotu od początku roku około 9,5%, za ostatnie 12 miesięcy około 13%. Oczywiście no to, żeby odpowiedzieć na to, co w tym roku dobrze zadziałało, no musimy się cofnąć do roku ubiegłego, który no niestety nie był tak dobry w przypadku w zasadzie no można powiedzieć wszystkich klas aktywów, bo jednak no, rynki finansowe musiały mierzyć się z dużymi trudnościami. No, w zasadzie większość klas aktywów ucierpiała w ubiegłym roku. Oczywiście no, nie ominęło to też funduszy korporacyjnych. Fundusz Dłużnych Papierów Korporacyjnych również miał słabszy rok, zanotował stratę, natomiast ta strata około 3%, no porównując może do przeciętnego wyniku z funduszy korporacyjnych, który też był lekko ujemny, no nie była aż tak duża. Natomiast właśnie te ruchy z poprzedniego roku spowodowały, że atrakcyjność portfela w tym roku mocno wzrosła. To znaczy z jednej strony po wybuchu wojny w Ukrainie bardzo mocno rozszerzyły się spready kredytowe tutaj u nas w regionie, no właśnie głównie ze względu na bliskość Ukrainy, bliskość tych działań wojennych, bardzo mocno ucierpiały obligacje korporacyjne. Tak naprawdę te spready na obligacjach, które no często miały rating na poziomie inwestycyjnym, były bardziej zbliżone do spreadów notowanych na obligacjach typu high yield. To był jeden z czynników, który podbił bardzo rentowność funduszu. No z drugiej strony oczywiście mieliśmy podwyżki stóp procentowych na rynkach bazowych, co też przełożyło się na te rentowności obligacji denominowanych w euro, no ale z kolei też odbiło się na cenach bieżących w ubiegłym roku. No i trzeci taki aspekt to oczywiście rynek krajowy, który również cierpiał na bardzo duże odpływy w ubiegłym roku. Tutaj mieliśmy bardzo dużą przecenę na obligacjach skarbowych, które w pewnym momencie osiągnęły dziesięciolatki około 9%. No to też pociągnęło za sobą obligacje zmiennokuponowe, a obligacje zmiennokuponowe z kolei wpłynęły na wyceny obligacji korporacyjnych. I tutaj też można powiedzieć, nastąpił taki trochę paradoks, bo te obligacje, które my mamy w portfelu, czyli można powiedzieć tych większych emitentów, one też zapewniają trochę płynności i one są handlowane między innymi na giełdzie czy też na rynku międzybankowym, no a w związku z tym, że są handlowane, to bardziej reagują na bieżące wydarzenia. No i jak to miało miejsce w ubiegłym roku, przy spadających tak naprawdę wszystkich klasach aktywów, no również i odpływach z funduszy korporacyjnych, również te obligacje przeceniły się istotnie w cenie. Jakby te trzy czynniki wpłynęły na to, że wchodząc już w ten rok bieżący, fundusz notował bardzo wysoką bieżącą rentowność na poziomie ponad 12%. No i przy odwróceniu sentymentu w tym roku, poprawie nastrojów na rynkach finansowych plus ta wysoka rentowność bieżąca funduszu wpłynęły na to, że notujemy tak dobre stopy zwrotu. Właśnie ta premia tutaj w regionie Europy Centralnej też ona w dużym stopniu się odwróciła, oczywiście jeszcze nie cała, jeszcze tam jest potencjał zarobkowy, natomiast istotnie, istotnie ona uległa odwróceniu. No, dlatego w tym okresie właśnie między innymi wyszliśmy z tych jednostek uczestnictwa wcześniej, a później już zwiększaliśmy zaangażowanie tutaj u nas w regionie, widząc potencjał do poprawy tych wyników w kolejnych okresach.
A czy moglibyśmy jeszcze na sekundkę pozostać przy tym temacie wyceny? Bo wcześniej wspomniał Pan, że spora część aktywów funduszu inwestowana jest na rynkach zagranicznych, że znacząca część portfela wyceniana jest według bieżącej ceny rynkowej. Czy mógłby przybliżyć Pan nam, w jaki sposób wpływa to na zmienność ceny jednostki, na zmienność wyników?
Tak, no niestety można powiedzieć, To wpływa na tą zmienność negatywnie, to znaczy no to w związku z tym, że tak dużo mamy tych emisji denominowanych w euro, ten rynek jest relatywnie aktywny, no zdecydowanie bardziej aktywny niż rynek nasz krajowy. Te wahania cen są dużo, dużo większe i w dużo większym stopniu reagują na bieżące wydarzenia. W związku z tym właśnie niestety no to też powoduje, że widzimy na tym funduszu trochę większą zmienność niż na przykład w przypadku funduszy, które inwestują głównie tutaj u nas na rynku krajowym. No, w tamtym przypadku spora część aktywów jest wyceniana modelowo i no, przynajmniej moje doświadczenie jest takie, że te wyceny modelowe w mniejszym stopniu reagują na bieżące wydarzenia. No, dlatego niestety też nasz fundusz no, jakby ma okresy, w których zachowuje się gorzej. No, tak było historycznie. Mieliśmy pewne spadki, czy to przy wybuchu pandemii w 2000 roku, no, czy właśnie teraz w 2002 roku, kiedy notowaliśmy spadki. Natomiast no, na szczęście do tej pory po takich okresach powiedzmy trudniejszych i spadkowych no, przychodził ten lepszy czas i te straty były dosyć szybko odrabiane.
Chcielibyśmy się też dowiedzieć, jak wygląda taki proces zarządzania portfelem od kuchni, na które czynniki zwraca Pan uwagę jako pierwsze, które z elementów, no tak, jakie są te najważniejsze kryteria doboru poszczególnych papierów czy doboru poszczególnych emitentów do portfela?
Tak, no oczywiście w przypadku funduszy korporacyjnych to ryzyko, które no wydaje mi się, że jest najbardziej istotne, to jest oczywiście ryzyko kredytowe. No tutaj ocena poszczególnych emitentów. No my oczywiście patrzymy też na ratingi zewnętrzne, ale oczywiście przeprowadzamy własne oceny oparte o różnego rodzaju kryteria, czy ilościowe, czy jakościowe. To jest na pewno bardzo ważny element w procesie zarządzania funduszem korporacyjnym. Kolejny taki element, też tak naprawdę bardzo istotny, biorąc pod uwagę płynność rynku, to jest no właśnie płynność poszczególnych obligacji, czy płynność całego portfela, która też musi być na odpowiednim poziomie, to znaczy, żeby w przypadkach takich stresowych, kiedy widzimy odpływy aktywów z funduszy, żeby bez problemu móc coś sprzedać i właśnie sfinansować te odpływy. No, tak jak wcześniej wspomniałem, częściowo ta płynność jest zapewniana między innymi przez niewielki udział, ale jednak obligacji skarbowych, również jednostki uczestnictwa czy ETF-y zapewniają bardzo dobrą płynność, ale także ten rynek eurowy, no, na którym my jesteśmy, że tak powiem, mocno zainwestowani, on też jest jednak bardziej płynny niż rynek krajowy, więc więc to też można powiedzieć, że pozytywnie w tym kierunku oddziałuje. Takim jeszcze jednym elementem, który może jest mniej istotny z punktu widzenia funduszy, które inwestują w obligacje tylko złotowe, to jest zarządzanie ryzykiem stopy procentowej. No tutaj w przypadku obligacji, w przypadku funduszy, które inwestują tylko w obligacje krajowe, no to jak wiemy, ten rynek obligacji krajowych w zdecydowanej większości oparty jest na obligacjach o zmiennej stopie. Także tutaj to ryzyko stopy procentowej jest niskie. Natomiast no w naszym przypadku, kiedy mamy spory udział emisji denominowanych w euro, ten rynek oczywiście jest oparty w drugą stronę w zdecydowanej większości na stałą, oparty jest o stałą stopę, to znaczy, że no te obligacje niosą za sobą też ryzyko stopy procentowej i tutaj też musimy na to zwracać uwagę w kontekście tego portfela. W ubiegłym roku właśnie, kiedy były podwyżki stóp procentowych, my mieliśmy częściowo zabezpieczoną tą pozycję, stopę eurową poprzez krótką pozycję na bundach. Natomiast no, nie było to całkowite zabezpieczenie, więc no, między innymi dlatego te spadki w ubiegłym roku. Z kolei w tym roku no już tej pozycji krótkiej obecnie nie mamy. Patrzymy pozytywnie na obligacje denominowane w euro. No tutaj spodziewamy się, że jednak zbliżamy się gdzieś do tych szczytów rentowności w tej chwili. No gdybyśmy schodzili z rentownościami, gdyby rentowności spadały na rynku eurowym, no to też na pewno pozytywnie by działało na ten fundusz. Więc no myślę, że są takie główne czynniki, które bierzemy pod uwagę inwestując. Oczywiście też inwestując, czy inwestując w te emisje eurowe, też warto na przykład porównywać w przypadku krajowych emitentów, którzy mają zarówno emisje eurowe czy złotowe, warto porównywać tą relatywną wartość i często tak jest, że na tym rynku eurowym ta rentowność, którą możemy otrzymać, będzie wyższa. Oczywiście my zabezpieczamy zawsze to ryzyko stopy procentowej, więc tutaj oprócz tej rentowności, którą otrzymujemy, dodatkowo w tej chwili też zyskujemy na tym procesie zabezpieczania stopy procentowej, dostajemy punkty swapowe, więc to też korzystnie działa na stopy zwrotu.
Wydaje się, że tak rozmawiając o tych kryteriach doboru poszczególnych papierów czy emitentów do portfela, nie można pominąć światowego trendu, jakim jest ESG. Czy Pana zdaniem te kryteria ESG, one będą przekładały się w przyszłości w sposób bardzo wyraźny na skład portfeli krajowych funduszy? Jakie to może mieć implikacje dla krajowych inwestorów?
Tak, rzeczywiście ESG zatacza coraz szersze kręgi. No i można powiedzieć, że co prawda dosyć powoli, ale jednak dociera również do Polski, przynajmniej porównując do tego, z jaką prędkością to się odbywa na Zachodzie. Rzeczywiście no, tak naprawdę już niektóre fundusze, no w tym my też, stosują te kryteria ESG do oceny inwestycji. My jako TFI Allianz też mamy tu politykę zaadresowaną w tym właśnie w aspekcie ESG. Mamy odpowiednie listy wyłączeń, czy też listy, które no, nam limitują niektóre może niekoniecznie branże, ale bardziej takie pojedyncze spółki. Nie możemy zwiększać udziału w portfelu na chwilę obecną lub też no, w przypadku niektórych emitentów też raczej unikamy po prostu nabywania do portfela. Także no, myślę, że ten trend jest wyraźny i będzie nam towarzyszył coraz bardziej. Natomiast no, też warto zwrócić uwagę, że jednak mimo wszystko jest to proces młody, to znaczy, że całe ustawodawstwo z tym związane no, jest jeszcze jakby w trakcie, można powiedzieć, rozwijania się i dostosowywania do warunków rynkowych, bo po prostu trzeba brać pewne uwarunkowania rynkowe też pod uwagę w tym kontekście, nie można tak jednoznacznie pewnych inwestycji odrzucić, więc no to proces jest ciągły, ale zdecydowanie no będzie nam towarzyszył. No i w przypadku niektórych spółek rzeczywiście, tych, które na przykład emitują obligacje, no, które mają te ratingi ESG, czy wypadają słabo w tych ratingach ESG, one być może będą miały trochę, być może będą musiały po prostu więcej zapłacić inwestorom, czy przyciągnąć niektórych, ale no część inwestorów nie będzie unikała tego typu inwestycji, więc to na pewno będzie obecne i będzie miało przełożenie tutaj na nasz rynek.
Panie Radosławie, także usłyszeliśmy już komentarz do zmian w strukturze portfela, do obecnej jego struktury. Przedstawił nam Pan czynniki, które stały za bardzo korzystnymi wynikami w tym roku. Także chyba przyszła pora na pokuszenie się o drobne perspektywy na przyszłość, czego inwestorzy mogą obecnie spodziewać się i po tym produkcie, i szerzej po rynku instrumentów korporacyjnych.
Mhm. To może zaczynając tak trochę szerzej od rynku, generalnie no, w tej chwili mamy, można powiedzieć, takie czasy niepewne. No i w Jakby są prognozy jeszcze na ten rok czy na przyszły rok odnośnie spowolnienia gospodarczego. Niektórzy wieszczą mniej głęboką lub mniej głęboką recesję. Także no, można powiedzieć, czasy są niepewne. No i generalnie w takim otoczeniu, no, w mojej ocenie lepiej jednak kierować się trochę w kierunku tych emitentów, powiedzmy, lepszych czy bezpieczniejszych. No, oni powinni sobie jednak lepiej radzić w trudnym otoczeniu gospodarczym, czy ze względu na lepsze fundamenty, czy też ze względu na wielkość, no, będą miały zapewne łatwiejsze czy więcej możliwości finansowania. Natomiast tak patrząc z szerszej perspektywy, cofając się nawet te kilkanaście lat do tyłu, myślę, że generalnie perspektywy są dobre. Ja pozostaję dosyć optymistyczny, bo jeśli chodzi o wyniki funduszy, kiedy popatrzymy na przykład na stawki WIBOR, no one są na bardzo wysokich poziomach, tak w kontekście tych kilkunastu ostatnich lat, bliżej powiedzmy maksimów. Skończył się ten okres ultraniskich stóp procentowych. Oczywiście no, tutaj wspominam WIBOR, bo to jest bardzo często taki ten wskaźnik, o który oparte jest zmienne oprocentowanie obligacji krajowych, więc do tego jak dodamy marżę, to wydaje się, że te stopy zwrotu, tak patrząc do przodu, powinny być całkiem niezłe. A jak popatrzymy też na rynki globalne, też tak powiedzmy od 2008 roku, czyli od tego wielkiego kryzysu, to tak naprawdę może spready kredytowe nie są na jakichś super atrakcyjnych poziomach globalnie, natomiast rentowności tych obligacji, czy to już trochę wyglądają zdecydowanie lepiej i tak patrząc historycznie, no jesteśmy raczej bliżej tych poziomów wyższych, także oczywiście historia nie musi się powtarzać i w inwestycjach jest to często podkreślane, natomiast no, jakby w poprzednich okresach tych wysokich stóp procentowych też następowało właśnie szczególnie na rynkach dłużnych, czy skarbowych, czy też korporacyjnych nieraz wyraźne odbicie, no i wydaje mi się, że częściowo no, mamy już z tym do czynienia. No my w tej chwili pozytywnie patrzymy tutaj w szczególności na rynek obligacji denominowanych w euro, ten nasz rynek lokalny również, ale tutaj wychodząc szerzej na region, no widzimy, że część tej premii, można powiedzieć wojennej, została odwrócona, natomiast nadal te wyceny obligacji jeszcze nie wróciły do takich poziomów jak przed wojną, więc tutaj też jest potencjał na zawężenie tych spreadów kredytowych.
Także tak jak mówiłem, no ja patrzę optymistycznie właśnie szczególnie w kontekście tego portfela i powiedzmy tego bezpieczniejszego pozycjonowania na rynku. A już tak patrząc na sam portfel, to warto właśnie też zwrócić uwagę na średnią dochodowość funduszu. No oczywiście na początku tego roku była wyższa, natomiast nadal te ponad 8%, tak patrząc w kontekście historycznym, czy tak naprawdę aż od początku istnienia tego funduszu, tutaj nie ma takiego długiego wykresu, ale te słupki byłyby niewiele wyższe niż w tym okresie niższych stóp procentowych, to tak naprawdę jesteśmy na tym poziomie wysokich rentowności i to powinno powodować, że te stopy zwrotu z funduszy korporacyjnych no będą całkiem atrakcyjne. Natomiast rzeczywiście no, w takim trudnym otoczeniu gospodarczym czy niepewnym warto jednak podchodzić dosyć selektywnie do tego, w jakie konkretnie instrumenty inwestujemy.
Panie Radosławie, bardzo dziękujemy za podzielenie się swoją ekspercką wiedzą. Nie pozostaje życzyć nic innego, jak tylko samych udanych zakładów rynkowych i trafionych inwestycji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.